Partnerem Układu Porannego jest E2V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie ESG.
Szwecja oficjalnie stała się członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Macron twierdzi, że nie ma czerwonej linii we wsparciu Ukrainy i obawia się jej upadku już latem. Czechy odwołały konsultacje międzyrządowe ze Słowacją z powodu rozbieżności w sprawie Ukrainy. Unia Europejska wprowadzi cła na subsydiowane chińskie samochody elektryczne. Austria zamierza zaostrzyć przepisy z powodu przestępczości wśród nastolatków. Piece gazowe w Polsce tylko do 2040 roku. Piątek, 8 marca, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Premier Szwecji Ulf Kristersson oficjalnie złożył na ręce sekretarza stanu Stanów Zjednoczonych Antony'ego Blinkena wniosek akcesyjny do Sojuszu Północnoatlantyckiego, kończąc w ten sposób blisko 200-letni okres neutralności swojego kraju. Ostatnią przeszkodą w ratyfikowaniu umowy pomiędzy Szwecją i NATO była opieszałość Węgier oczekujących przyjazdu Kristerssona do Budapesztu. Pod koniec lutego szwedzki premier spotkał się ze swoim węgierskim odpowiednikiem Viktorem Orbanem, a tamtejsze Zgromadzenie Narodowe poparło porozumienie. Węgry wysłały swój dokument ratyfikacyjny i dzięki temu Szwecja stała się 32. członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Kristersson podczas uroczystości w Waszyngtonie podkreślił, że nie może się doczekać, aby wraz ze Stanami Zjednoczonymi oraz wszystkimi innymi sojusznikami uczynić świat bezpieczniejszym i bardziej wolnym. Szwecja zamierza też dzielić ciężar, obowiązki i ryzyko z innymi państwami członkowskimi NATO. W opinii Blinkena Sojusz Północnoatlantycki jest teraz większy i silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Przystąpienie Szwecji do NATO oznacza zerwanie z trwającą blisko 200 lat neutralnością. Szwedzi przez ten czas nie angażowali się w żadne konflikty, zachowując ją w czasie obu wojen światowych. Według prezydenta Francji Emmanuela Macrona dla jego kraju nie istnieje czerwona linia we współpracy, we wsparciu dla walczącej Ukrainy. Media nad Sekwaną piszą nieoficjalnie, że obawia się on upadku Ukrainy latem tego roku, dlatego opowiada się za wysłaniem do tego kraju zachodnich żołnierzy. Macron odbył w czwartek blisko dwugodzinne spotkanie z liderami najważniejszych francuskich partii politycznych. Szefowie ugrupowań twierdzą, że rozmowy z prezydentem wzbudziły ich zaniepokojenie, a także zarzucili mu próbę wykorzystania wojny na Ukrainie do kampanii swojego zaplecza politycznego przed czerwcowymi wyborami do Parlamentu Europejskiego. Francuska głowa państwa miała stwierdzić, że we wsparciu Ukrainy w jej walce z Rosją nie ma czerwonych linii, dlatego Francja powinna pokazać Rosji, iż nie będzie stosować żadnych ograniczeń w przekazywaniu pomocy dla ukraińskiego wojska. Deklaracja Macrona spotkała się z krytyką Zielonych i narodowców. Przewodniczący Zjednoczenia Narodowego Jordan Bardella miał nawet prosić prezydenta, aby nie wszczynał wojny z Rosją.
Według nieoficjalnych doniesień mediów Macron w trakcie spotkania kreślił scenariusze upadku Ukrainy, który bez wsparcia zachodnich żołnierzy mógłby nastąpić już latem tego roku. Wówczas Europa Zachodnia mierzyłaby się z olbrzymim kryzysem migracyjnym oraz musiałaby dokonać astronomicznego zwiększenia wydatków na cele wojskowe. Tego samego dnia prezydent Francji spotkał się z premierem Mołdawii Mają Sandu. Zapewnił ją, że jego kraj będzie wspierał Mołdawię w jej konflikcie z separatystycznym Naddniestrzem. Poza tym Macron i Sandu podpisali dwustronne porozumienie obronne oraz plan dotyczący współpracy gospodarczej. Jak podała telewizja France 24, zainteresowane strony nie ujawniły żadnych szczegółów zawartych umów. Czeski premier Petr Fiala zdecydował się odwołać konsultacje międzyrządowe ze Słowacją z powodu odmiennego stanowiska wobec wojny na Ukrainie. Szef słowackiego rządu Robert Fico zarzucił władzom Czech, że osłabiają stosunki z jego krajem z powodu chęci przedłużenia walk pomiędzy Ukraińcami i Rosjanami. Format czesko-słowackich konsultacji rządowych został stworzony przez Fico przed 12 laty. Kolejne spotkanie w jego ramach miało odbyć się wiosną, ale Fiala wykluczył taką możliwość. Powodem jego decyzji jest ubiegłotygodniowe spotkanie słowackiego ministra spraw zagranicznych Juraja Blanara z jego rosyjskim odpowiednikiem Siergiejem Ławrowem, które odbyło się przy okazji forum dyplomacji w tureckiej Antalii. Szef czeskiej dyplomacji Jan Lipawski stwierdził, że każdy ma prawo wybierać sobie sojuszników, a próby wychodzenia naprzeciwko dwóm stronom najczęściej kończą się podporządkowaniem jednej. Dlatego Czechy pozostaną krajem przynależącym do świata zachodniego. Według słowackiego premiera czeski rząd może w każdej chwili przyjechać do jego kraju i zostanie w nim ugoszczony. Zarazem Fico zarzucił Fiali, że z próżności zagraża relacjom Pragi z Bratysławą, chcąc z powodów czysto politycznych wspierać dalsze kontynuowanie wojny na Ukrainie. W tym kontekście podkreślił dotychczasowe stanowisko swojego gabinetu sprzeciwiającego się dalszemu wysyłaniu broni na Ukrainę, ponieważ przyczyni się to do dalszego zabijania Słowian. Lipawski, komentując słowa Fico, stwierdził, że czesko-słowackim stosunkom najbardziej zagrażają wypowiedzi szefa słowackiego rządu. Sprzeciwił się ponadto polityce ustępstw wobec Rosji, będącej agresorem w trwającym konflikcie. Unia Europejska zapowiada wprowadzenia ceł na samochody elektryczne z Chińskiej Republiki Ludowej, których producenci otrzymują państwowe subsydia. Chińczycy uważają, że zwiększenie eksportu ich pojazdów ma jedynie związek ze zwiększonym popytem ze strony europejskich klientów. Komisja Europejska twierdzi, że znalazła się w posiadaniu nowych dowodów na państwowe dofinansowanie dla aut produkowanych w chińskich fabrykach. Zauważyła także znaczący wzrost importu samochodów do Europy od czasu rozpoczęcia dochodzenia w tej sprawie. Tylko w ostatnich miesiącach miał on zwiększyć się o blisko 14%. W ubiegłym roku tylko do listopada na rynek europejski trafiły pojazdy z państwa środka warte blisko 13 miliardów dolarów.
Unijni urzędnicy obawiają się, że dalszy wzrost liczby samochodów importowanych z Chin będzie niekorzystny dla koncernów motoryzacyjnych działających w Europie. Z tego powodu Bruksela poinstruowała urzędy celne, aby od 7 marca zaczęły rejestrować chińskie auta elektryczne. Zostaną one objęte cłami wstecznymi, gdy zakończy się dochodzenie w sprawie ich subsydiowania przez Pekin. Ma ono zakończyć się w listopadzie bieżącego roku. Chińska Izba Handlowa przy Unii Europejskiej wyraziła rozczarowanie zapowiedziami Komisji Europejskiej i gotowością wprowadzenia przez nią wstecznych taryf celnych. Izba uważa, że wzrost importu jest związany ze zwiększonym zapotrzebowaniem na samochody elektryczne ze strony europejskich klientów. Posunięcie Brukseli uważane jest za element zaostrzania polityki gospodarczej wobec Pekinu w celu ochrony europejskich łańcuchów dostaw i przeniesienia części produkcji bliżej Europy. Działania Unii Europejskiej w tej kwestii dotyczą zwłaszcza półprzewodników oraz farmaceutyków. Austriacki rząd zamierza zaostrzyć przepisy w celu zwalczania przestępczości wśród nieletnich. Propozycje mają związek z głośnym przypadkiem zbiorowego gwałtu na dwunastolatce, którego dokonali m.in. nastolatkowie. Przed tygodniem policja zatrzymała w Wiedniu 17 chłopców oskarżonych o dokonanie wielokrotnego gwałtu na dwunastolatce. Część z nich nie ma nawet 14 lat, dlatego zgodnie z austriackim prawem nie można pociągnąć ich do odpowiedzialności karnej. Rząd kanclerza Karla Nehammera rozpoczął pracę nad zaostrzaniem obowiązujących przepisów. Wśród wstępnych propozycji znalazło się obniżenie wieku odpowiedzialności karnej, zwiększenie odpowiedzialności rodziców za przestępstwa popełniane przez ich dzieci, a także surowsze kary za złamanie prawa przy użyciu przemocy. Według rządzących Austrią chadeków i zielonych należy również baczniej przyjrzeć się używaniu telefonów przez najmłodszych. Obecnie spora część z nich traktuje swoje smartfony jako rodzaj broni, bo za ich pośrednictwem rejestrują oraz rozpowszechniają nagrania przedstawiające przemoc lub molestowanie. Austriackie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych alarmuje, że w ciągu ostatnich 10 lat podwoiła się liczba przestępstw popełnianych przez nastolatków poniżej 14 roku życia. Piece gazowe mają zniknąć z polskich budynków do 2040 roku. Ministerstwo Klimatu i Środowiska zakłada, że od 2030 roku wszystkie nowo powstające obiekty nie będą mogły być ogrzewane węglem lub gazem. W ramach przedstawionego Komisji Europejskiej Krajowego Planu w dziedzinie energii i klimatu powstają dwa scenariusze realizacji polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Na razie do konsultacji trafił pierwszy z nich, czyli scenariusz bazowy. Jego podstawowym założeniem jest przejście na zerową emisyjność dwutlenku węgla w nowych budynkach powstających od 2030 roku. W przypadku instytucji publicznych cel ma zostać osiągnięty już 2 lata wcześniej. Kotły gazowe z istniejących obecnie budynków mają zniknąć do 2040 roku. Plany resortu klimatu i środowiska oznaczają, że polska gospodarka za kilkanaście lat będzie realizować swoje potrzeby dzięki ciepłu systemowemu oraz nisko- i zeroemisyjnym źródłom indywidualnym.
Założenia scenariusza bazowego Krajowego Planu w dziedzinie energii i klimatu przewidują także renowację budynków poprzez zastosowanie płytkiej termomodernizacji, która do 2030 roku miałaby zostać zastąpiona przez głęboką i kompleksową termomodernizację. Poza tym plan przewiduje zmniejszenie wydobycia węgla kamiennego energetycznego do 30 milionów ton rocznie w 2030 roku, a także zwiększenie udziału odnawialnych źródeł energii w transporcie z 14 do prawie 18%. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
Partnerem Układu Porannego jest E2V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie ESG.